Wybierz swoje przerąbane. Jest taki człowiek, który się nazywa Rafał Mazur i bardzo go lubię. On używa trochę bardziej e, dosłownego słowa. I otóż jak chcecie robić content biznesowy, to niestety mało ludzi chce go oglądać. Jak robicie content rozrywkowy, to możecie mieć bardzo duże zasięgi. Natomiast jak robicie content biznesowy, to dość łatwo go można wykorzystać do zarabiania pieniędzy. Ale trzeba to robić, bo jak tego nie robimy, to nie będziemy mieć wyników. Jak myślicie, pytanie do publiczności, ile trzeba nagrać podcastów, żeby trafić do top dziesięć najlepszych podcasterów na świecie? Ty się nie liczysz, bo ty wiesz. trzydzieści, to było ile? piętnaście? dwieście? sto? tysiąc? Moi drodzy, dwanaście. Dlaczego ludzie po prostu kończą, nie nagrywają, widzą małe liczby i nie chcą robić dalej, bo ich ego cierpi. I jeżeli chcecie robić zasięgi, to musicie przyjąć strategię, że zasięgi nie zawsze się będą zgadzać. I tak to wygląda.
Run when you hear that. I said, you better bet. I said.